Okej, to jest taki mały poradniczek yy, ode mnie dla Was, dla wszystkich fanów Pokémon GO i ogólnie <clears throat> dla no, zachęconych yy, tą grą lub którzy nie znają wszystkich takich no mm, jakichś informacji. <clears throat> Po pierwsze, ściszmy sobie muzykę i dźwięk także. Więc tak, dwie pierwsze moje takie ciekawostki i informacje, które, z których ja korzystam i się to bardzo dobrze składa, ponieważ tak, po pierwsze mamy tutaj, no w moim przypadku dwa gymy, nie? <clears throat> Ja jestem z drużyny niebieskich i na przykład właśnie mam tu swojego Arcanine'a, tutaj dzień dobry, i widzicie, że tutaj ma o. <laughs> Tutaj ma ile czasu siedzi właśnie ten mój Arcanine w tym gymie. Ja powiem tak, że tak powiem, żeby zdobyć te pięćdziesiąt monet, to trzeba mieć przynajmniej z dwanaście trzynaście godzin, żeby ten Pokémon tam siedział. Czyli powiedzmy wieczorkiem sobie <clears throat> macie na przykład, no nie wiem, powiedzmy jakiegoś gyma w pobliżu, który ma Pokémonów no nie za dużo i są na, no powiedzmy na przykład, na przykład na takim poziomie serduszka, że no jest tak, można powiedzieć, że tak w połowie. Ale niestety yy, na przykład ten z tych, no powiedzmy sobie szczerze, graczy yy, ma ten tutaj <clears throat> czas przebywania tego Pokemona ma niższy niż te yy, dwanaście trzynaście godzin. I w tym przypadku pan Bigrexio, tak mi się zdaje, on ma tutaj Slakinga, który ma, który siedzi sobie już tutaj no sześć godzin czterdzieści minut. No i niestety w jego przypadku on nie zdobędzie pełnej ilości tych wszystkich monetek, które można zdobyć dziennie. Czyli jak macie gracza w drużynie przeciwnej lub w drużynie swojej i ma na przykład właśnie tyle czasu lub trochę mniej, więcej, żeby było po prostu mniej niż dwanaście trzynaście godzin, no to po prostu on nie zdobędzie tych wszystkich monetek i się, można powiedzieć, troszeczkę wkurzy. Yy. Ups. O, a tutaj pan Szewolek w tym przypadku ma tego świątecznego, <clears throat> nie świątecznego, eventowego Wurmpla i no zdobędzie te pięćdziesiąt monetek, bo jest ok. Ma powyżej niż dwanaście trzynaście godzin. <clears throat> Ten ma też tak sześć godzin gdzieś tak jak ten Slacking, więc no jeżeli by ktoś tutaj zaatakował nas tutaj, no to powiedzmy sobie szczerze, nie wszyscy z nas zdobędą tutaj yy, pełność, pełną ilość monetek. A to jest jeszcze, zobaczcie, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. A można sześć. Więc wcześniej czy później jeszcze jedna osoba dojdzie. Eee, na przykład weźmy gdzieś tu jakiś... O! Tu mamy drużynę czerwoną. I tu jest Chansey. Nie, Blissey. I tutaj ktoś, no niedawno, powiedzmy sobie szczerze, w czasie nagrywania, to po prostu wrzucił sobie Blissey i tego dwanaście trzynaście godzin się teraz rozpoczęło. No i miejmy po prostu taką nadzieję, że żaden z innych drużyn, albo raczej graczy, nie postanowił być takim zwykłym chamem i po prostu weźmie i zrobi mu na złość. No i weźmy na przykład przypadek, yy, o nie tutaj, yy, bo tu jeszcze mam mojego Houndooma oczyszczonego, schowanego tutaj. I tutaj w przypadku na przykład powiedzmy byłbym, no powiedzmy troszeczkę dalej niż yy, no ten, ten zasięg, co tu mam.
Czyli powiedzmy, ja jestem, czy tutaj jest gym, a ja jestem gdzieś tam hen, hen daleko, na przykład powiedzmy gdzieś te, przy, przy tym gymie. I niestety co począć, bo na przykład nie macie tych, tej maksymalnej ilości godzin yy, wymaganych do tych pięćdziesięciu monet, a chcecie te monety zdobyć. Bo na przykład jesteście początkującymi graczami i nie, tak nie bardzo wszystko ogarniacie. Więc co robicie? Wchodzicie tutaj w te, te co, ogólnie co tu mamy, czyli ten Today, Field i Special, czyli na przykład yy, no powiedzmy sobie jeszcze, szczerze, dziennie yy, musicie na przykład sobie tą pieczątkę tutaj odebrać i żeby pomóc sobie z tym gymem, w którym waszym Pokémon jest, to po prostu wchodzicie na Today, niżej, niżej, tu macie PokéCoins i macie Pokémony w gymach. I tak, wchodzicie na tego, no w moim przypadku tego Houndooma. Czy nie? On, tak. Ech. Niech cię diabli ten bóg, znaczy bug. I w ten sposób możecie nakarmić swojego Pokemona. Tylko przy tych malinkach jest pokazany, że tak powiem, taki symbol, że to jest, można powiedzieć, tak jakby na odległość. Karmienie na odległość. I tutaj, o, czyli tak, Big Rexiu się kolega tam nazywał, więc y, życzę szczęścia na drodze z czterdziestego do pięćdziesiątego levela. No i tak. Widzę, że tu ktoś tu shiny ma. Aha. Eee, okej. No i tak. No można powiedzieć, że to jest tak jakby na tyle z tej porady. Czyli te ogólnie gymy i y, stworki czy Pokemony w naszych gymach. <clears throat> I jakie można wziąć, nakarmić y, przez odległość.
No, prawdopodobnie raz na jakiś czas będę takie filmiki robił, żebyście, no, nie musieli się irytować, że ja robię w kij długie filmiki, że prawie pół godziny, czy tam nawet trochę, nawet by się udało, może nawet więcej. Więc tak. To jest koniec takiego małego, no, poradnika z gymów, stworków. I to na tyle jak na razie. Trzymajcie się ciepło. Miejcie tam, yy, nie wiem, <laughs> uśmiechy na twarzach. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, komentarzu, o tym dzwoneczku i do zobaczenia kiedyś.